Główna siedziba Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego błyszczy srebrzystą elewacją, a w jej lustrzanym szkle odbijają się dźwigi i żurawie, które budują świetlaną przyszłość tej liczącej już ponad dwieście lat uczelni. W kwartale pomiędzy ulicami Grójecką i Księcia Trojdena powstają kolejne nowe obiekty.
Powstała biblioteka, czy tam jak my nazywamy centrum biblioteczno-informacyjne. Kończy się budowa C E P T u, jest w trakcie budowy szpital pediatryczny i rozpoczęła się budowa tego obiektu.
A ten obiekt to w niedalekiej przyszłości najnowocześniejszy budynek dla sportu akademickiego. Na jego budowę, która kosztować będzie około stu piętnastu milionów złotych, złożyły się trzy ministerstwa i Warszawski Uniwersytet Medyczny.
Będzie pełnowymiarowy basen olimpijski z wszelką najbardziej wyrafinowaną infrastrukturą towarzyszącą. Widownia, widownia opuszczana, widownia główna, dno basenu, które będzie podnoszone, zważywszy na to, że basen olimpijski ma głębokość dwóch metrów, a będzie wykorzystywany no, szerokie spektrum aktywności, no, będzie podnoszone na, na głębokość metr, pół metra.
Na uroczystość wmurowania kamienia węgielnego stawiło się wiele znanych i ważnych postaci, bo obiekt będzie wyjątkowy, nie tylko architektonicznie.
Na fasadzie takie specjalne baterie woltaniczne, czyli element też ochrony środowiska, odzysk energii pierwotnej z atmosfery, tym samym ograniczenie emisji zanieczyszczeń do atmosfery. Bardzo atrakcyjna architektura, piękny obiekt.
Przyszłe centrum sportowo-rehabilitacyjne będzie służyło nie tylko studentom.
Będzie to otoczone e, pracowniami naukowymi, e, które będą służyły e, pracy oddziału fizjoterapii, również w sensie edukacyjnym, ale również w sensie badań naukowych. Także stworzymy tu warunki do tego, żeby razem z naszymi nauczycielami i z, ze sportem, który jest uprawiany wyczynowo, żeby można było prowadzić i odnowę biologiczną, i analizować ewentualne problemy.
pięćdziesięciometrowy basen olimpijski to ważny obiekt dla sportowców. W stolicy takimi basenami mogą pochwalić się parki wodne Warszawianka, Moczydło czy Inflancka. Centrum sportowo-rehabilitacyjne skutecznie połączy sport z nauką. Może dzięki temu basen olimpijski będzie też taką inwestycją, która przyczyni się do przyszłych olimpijskich sukcesów polskich pływaków.